Pomysł, aby mural z wizerunkiem generała Wiktora Thome powstał w Twierdzy Modlin, powstał tak naprawdę rok temu. Była to inicjatywa innego stowarzyszenia, któremu nie udało się doprowadzić tego projektu do końca i w tym roku postanowiliśmy to zrobić jako Nowodworskie Centrum Inicjatyw Społecznych. Postać generała Wiktora Thome jako dowódcy obrony Twierdzy Modlin w 1939 roku jest tak naprawdę upamiętnieniem wszystkich żołnierzy, którzy w tym okresie bronili Twierdzy Modlin, a nie tylko samego generała. Pomysł, by ten mural powstał w Twierdzy Modlin, wziął się od zarządu Wspólnoty Mieszkaniowej nr 15. Nowodworskie Centrum Inicjatyw Społecznych przejęło kwestie formalne, napisało wniosek, kontaktowało się z artystą Rafałem Roskowińskim, który jest projektantem tego muralu, i podpisało umowę z Ministerstwem Obrony Narodowej na dotację. Mural oprócz wartości artystycznych ma spełniać kilka różnych zadań, na przykład pamięć lokalnej historii, edukację historyczną czy kontynuowanie lokalnej tożsamości. Generał Wiktor Thome jest nieodłączną częścią Twierdzy Modlin i historii tego miejsca. Ciężko mi powiedzieć, co nie zagrało w poprzednim roku przy realizacji tego projektu, ale też jak gdyby nie chcę się nad tym zastanawiać, bo to nie moja działka. Chcemy realizować takie oddolne projekty, pomagać ludziom w realizacji pomysłów, by w tym mieście żyło się po prostu lepiej.